Widzowie, z tej strony Patryk Leo, dzisiaj znowu gram znowu z Kubiksem. To jest ostatni odcinek dzisiaj, e, więc raczej jeszcze jutro może zagramy, lub nawet jeszcze dzisiaj, pomyślimy. E, I Kubiks też nagrywa swoją perspektywę na swoim kanale.
Mhm. Wbijajcie do Potreklo, jeżeli u mnie to oglądacie. A jeżeli em, chcecie, to zostawcie
Jeżeli u mnie nagrywa... Jeżeli u mnie, jeżeli u mnie oglądacie, to idźcie do Bidnego, Kubiksa i kogo tam jeszcze mamy, e, jak on się nazywał, Matichu, czy jakoś tak.
Matiku, no. Ja go mam na swoim profilu.
Nie wiem, ja go nie mam. Dobra, to dzisiaj gramy w cięższą mapę, bo graliśmy w pierwszą, w drugą i teraz gramy w trzecią.
E, tu jest Mona Lisa.
No, która kosztuje chyba tam czterdzieści pięć koła, jak pamiętam. Jak wiecie, mam czternasty poziom, mam nową broń, bo na ostatnim kupowałem. Dobra. Jak się będzie tym spamić, to będzie bardzo fajne.
W ogóle jeżeli chcecie taką serię ze speedruna, takiego, że jak najszybciej próbujemy zrobić, to piszcie z tą grą.
Napiszcie. To my będziemy próbowali jak najszybciej zrobić.
A jak wyjdzie źle, to nowa próba.
I jeżeli w ogóle będzie jakiś komentarz, to przypnę serduszko.
A jakikolwiek.
Tak, jakikolwiek.
A no bo jesteśmy małymi twórcami, to może być jakikolwiek i przypniemy serduszko.
Możemy nic nie pisać. Ale chciałbym wiedzieć, co jedliście na śniadanie. To tak najbardziej.
Ale jak chcecie, to możecie napisać.
Nie wiem czemu, ale...
Jak chcecie, to możecie napisać, co jedliście, no właśnie.
Mordzia, ty. Ja nie trafiłem.
Ja zrobiłem wszystko już.
Nie mogę ci trafić. Czekaj, ja nie mogę trafić. No. Czemu cię nie mogę trafić?
Tak się to robi.
Widzę. Wiesz, że w ciebie strzelam, nie?
Co?
Wiesz, że w ciebie strzelałem.
Co mówisz?
Daję dużo amunicji, a my potrzebujemy mało amunicji.
No. Ale ta broń akurat jest bardzo głośna i...
To się nie opłaca kupować tłumika.
Czekaj, bo ja muszę sobie wyciszyć słuchawki.
Ej, mordzia, ty.
Ej, tak szczerze chyba wolałem kałacha.
Dobra, to też jest tutaj w sumie.
Za dwudziesty level ja, ja sobie zostawiam tą broń na zawsze, tak szczerze. Znaczy jeszcze, wiadomo, ja, dla zabawy jeszcze sobie wszystko kupię ze sklepu. Ale to wiadomo, później.
Hmm.
Jak już będziemy mieli wszystko odblokowane, już, już nam się trochę będzie nudzić ta gra, to po prostu będziemy kupywać cały sklep. I z tego też będzie seria.
Ja w ogóle mam taką fajną myszkę, dzięki której mogę,
Dobra, przestań się odpalić.
mogę odpalić aimbota. Teraz ja
Serio?
nie, nie żartowałem. <laughs> Nie. Ale chyba jeszcze i pewien. I pewien. Halo, jesteś? Chłopcy ci nie słyszą?
No nie gadam.
Aha. Widzowie chcą, żebyś gadał chyba. <laughs>
No wiem, ale ja się nie, ja się nie skupiam.
Się skupiasz.
Bo tu nie trzeba się skupiać. Po prostu nie mam co mówić, nie?
Oj. W sumie nie trzeba się skupić, to prawda. A jeden na drzwi.
Jak do lobby?
Nie, naprawdę, wlazłem na drzwi.
Kto idzie do lobby?
Pip? Nie, naprawdę. Kupuję tutaj. Tutaj, dobra, kolejny.
A gdzie on jest? Ej, gdzie jest ten, gdzie jest ten powerbox?
Ja nie wiem, w sumie.
On się chyba gdzieś podświetla, patrzę wszędzie.
Dobra, jest tam, jest tam, jest tam.
No tu.
Ja się nimi tutaj zajmę. Można sobie spamić, a tyle im zadaję.
Ej, ale to jest takie... Ej, tu, tu jest tak ciężko teraz.
Zobaczcie, wejdę naprawić. Dobra, szansa się da.
Ale tak szczerze cięższa była tamta mapa. Ale tu też jest bardzo ciężko.
No, mam nadzieję, że ktoś będzie nas oglądał, nie?
No bo my się staramy zrobić jak najszybciej. Nie wiedząc w ogóle, gdzie są powerboxy na przykład.
Nie, my możemy mówić, co chcemy, bo i tak do demonetyzacji nie dostaniemy, jak my nawet dwudziestu subów nie mamy.
No bo pieniądze się dopiero dostaje chyba od pięciuset.
Tak, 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 patrzyłem. A ja mam trzynaście subów dopiero.
trzynaście masz?
Ja mam trzynaście.
Ej, dobra, teraz co? Gdzie jest kolejny powerbox?
Nie ma powerboxa.
Nie ma?
Nie ma.
A rozglądnij się. Może.
Nie ma. Brick Intel do...
A, a no bez kitu, nie ma na górze powerbox. A gdzie jest piła?
Nie wiem.
Tu.
Chciałam amunicję potrzebuję. I w sumie chyba dzisiaj kupuję Garry's Moda.
W ogóle trzeba... Co jest? A jak to zrobić? A jak to zrobić?
A co?
No jak otworzyć to ze, ze, z tego, ze szkła?
Nie wiem, chyba trzeba strzelić. O! Co Monalizę weźmiemy w ręce? Może, nie wiem, po prostu będzie lepiej, łatwiej.
No w, w sumie to się nie zmieści chyba na ten wózek. A da się ją w ogóle wziąć tak?
No chyba nie.
Na duży?
Da się chyba.
No da się. Je Monalizą. O, przepraszam.
Ej ty, family content jest. No nie, to słowo mówić.
Jak stąd wyjechać? Myślałem, że to jest za duże.
Chyba, no, że chyba za małe.
No, za małe.
Wbijam się do środka.
Dobra, za zabij ich i bierz Monalizę.
No.
Ja biorę wózek.
Farm się tam.
Jak stąd wyjechać?
Wiesz, że ja mam to nie da.
Dobra, wyjechałem!
Tylko ja ci otwieram chyba główną, nie? Główną będzie łatwiej.
Co jest? To jest koniec? To jest koniec?
Już koniec? Ty nie gadaj.
To jest koniec, czy jeszcze jest jakiś łup?
Nie, no chyba nie. Bo jeszcze coś musimy zrobić.
No zaraz się wrócę sprawdzić.
Nie wiem. To jedenaście tysięcy sto dwanaście.
To git.
To koniec.
No właśnie, to jest koniec. Nie wiem, sprawdźmy, czy tam jeszcze coś nie jest do przepiłowania. Gruby tam idzie.
Zabijmy grubego na pożegnanie.
Ale czekaj, może jeszcze jest coś do przepiłowania. A tutaj? Ej, tutaj nie wchodziliśmy. Tutaj nie wchodziliśmy. Ej, tutaj nie wchodziliśmy do góry. Potreklo.
Jest.
Tu. Trzy.
Ja, ani tutaj. Ej, tu też otwórz.
Ja, ja tam nie widziałem. Ej, no.
Gdzie tutaj dobra?
Nie wchodziliśmy tu.
No nie.
Chyba. Co to jest za centrala?
Kontrola, ty, no. To te kamery wyłącza. Ej, ty! Mam podgląd na kamery.
Czyli to chyba jakbyśmy robili na cicho, to on by tu stał.
No tak.
Byśmy musieli go zabić.
Podgląd na kamery mamy.
Czyli to jest chyba, to jest chyba podejście na cicho. Tutaj.
Aha. Ty jesteś, jest jakiś dół. Dołem można przejść przecież.
Ała. Idę od góry jeszcze. A to jest to, co, to, co braliśmy. Tu była ta Mona Lisa. Jest kamera.
Ej, ty, bo chodź, musimy przejrzeć całe miejsce, bo tu, albo gdzieś ja.
To jest wszystko.
Chodź, musimy tutaj zobaczyć, bo gdzieś widziałem takie tunele. A ja to, co to jest? Power Locket. Może jakaś karta. Nie wiem, ale gdzieś tutaj powinno być takie dolne wejście.
Ej, ja to mogę tu wykosić. E, to gdzie było Power Locket.
Możesz?
Nie mogę. Wykosiłem, ale nie działa. Biegnę do wana. Biegnę do wana, nie ma co. Uznajmy, że to jest koniec. Ale i tak tak szybko.
I dawaj szukamy takiego po- podziemnego wejścia.
Nie, dawaj już, dawaj już idziemy stąd.
No to też to podziemne wejście.
Nie ma co.
Gruby mnie goni! Gruby mnie goni!
Uciekaj.
Ja no jakby on nic nie zrobi. Dobra, to chyba na, na tyle z dzisiejszego odcinka, nie?
No ale jeszcze wrócimy do lobby.
Tak. I ci przywalę w twarz, patrz. I? Aj, nie zdążyłem.
Dobra.
I...
Więc to chyba koniec dzisiejszego odcinka.
Życzymy wam miłego dnia i miłych ferii zimowych. Chyba że jeszcze chodzicie do szkoły.
Dokładnie. To życzymy wam za niedługo ferii.
Bo są, bo... Tak, ale bo niektórzy mają, bo my mieszkamy w gminie, która już ma ferie, nie? Bo są gminy, które mają w innym czasie e, ferie.
Mhm. Więc nara.
Więc życzymy każdemu miłych ferii, zdrowych czy coś. Nara.
Nara.